Jest taki moment w roku, kiedy śpisz sobie w spokoju i nagle wchodzi ojciec o 6 rano tylko po to, aby sprawdzić grzejnik, luknąć przez okno, a potem na ciebie mniej więcej w takiej pozycji. Nie mógł zrobić tego po cichu, tylko musiał wejść na pełnej i narobić hałasu, żebyś już przypadkiem nie był w stanie zasnąć i potem elegancko wyjść, jak gdyby nigdy nic. Po takiej pobudce wstajesz i sam podchodzisz do okna. Widzisz pierwsze świąteczne lampki i uświadamiasz sobie, że już jest grudzień. Ten piękny czas, kiedy społeczeństwo masowo udaje, że lubi swoich krewnych i nagle interesuje się rodziną. Święta, czyli sezon, w którym wszyscy próbują się sprzedać jako pobożne istoty, zaczynamy być życzliwi, pomagamy bezdomnym, działamy charytatywnie, a tak naprawdę wszystko się kończy po nowym roku.
Kurwa! Nienawidzę cię, szmato!
Mimo to bardzo lubię ten czas, kiedy wszyscy się spotykają i można pogadać co u nich, ale do dziś nie wiem, kto wymyślił, że to wszystko ma tak błyszczeć i się świecić. Weźmy na przykład dekoracje. To w ogóle pierwszy etap degradacji psychicznej, który zachodzi podczas świąt. Człowiek wiesza lampki i zachowuje się, jakby brał udział w kwalifikacjach do programu. Każdy mówi, w tym roku zrobię to porządnie, a potem widzisz ludzi, którzy próbują owinąć balkon lampkami, jedną nogą stojąc na krześle, a drugą opierając o barierkę, tym samym sprawdzając, jak jeszcze długo pożyją. Ale naturalnym jest, że też bierzesz udział w tej zabawie, bo rzeczywiście te światła nadają trochę tego świątecznego klimatu. Więc jak co roku schodzisz do swojego schowka, aby wyjąć z pudła swoje kilkuletnie ozdoby. I jak co roku ten sam widok. Wszystkie kable są splątane jak na słupie w Indiach, a żarówki w większości palą się tylko do połowy, ponieważ uszkodziły się na poprzednich świętach albo po prostu szczury je przegryzły, kiedy była wiosna. Przez to zawsze musisz kupić nowe na ostatnią chwilę, ale jak już kupisz wszystkie rzeczy i udekorujesz cały dom i choinkę, to w końcu możesz usiąść i złapać oddech. Ale kątem oka coś zaczyna ci mrygać. Odwracasz głowę i widzisz zza płotu dom sąsiada, który dopiero co zainwestował w 400-metrowy łańcuch światełek. I teraz jego balkon działa jak nadajnik Morsa dla pilotów. A jak odpali swój sprzęt w nocy, to już w ogóle nie wiesz, czy jest dzień, czy jakaś impreza, bo dosłownie całe światło wchodzi ci przez okno, co uniemożliwia ci spanie. Ale zanim zacznie się dekorować, to przecież trzeba wszystko posprzątać. Nie ma to znaczenia, że na święta raczej większość ludzi jeździ do dziadków i mało co spędzają tego czasu w swoim domu. Bo co jeśli w końcu przyjdzie ten nieproszony czy tam niespodziewany gość na Wigilię i zobaczy, że trochę kurzu się zebrało koło nóżki od stołu? To co, on stwierdzi, że w takim brudzie jeść nie będzie i wróci na ulicę? Pewnie tak. Jedynym rozsądnym wytłumaczeniem jest to, że po prostu mama lubi, jak jest bardziej czysto niż zazwyczaj. Przecież ona motywuje wszystkich do sprzątania, przydziela każdemu zadania, kto co ma zrobić i generalnie wszystko spoko. Tylko że szybko zaczynają się schody. Mama każe umyć ci podłogę, czy tam okna. Masz dobry humor, więc starasz się wszystko zrobić najlepiej jak umiesz. Ale za chwilę słyszysz krzyk z dołu, że wszędzie są smugi i że po takim myciu nawet brudna podłoga wyglądała lepiej. No i zła odsyła cię do ojca. Lekko cię to zabolało, ale stosujesz się do jej rozkazu. Humor masz jeszcze git, więc pytasz się ojca, w czym pomóc i raczej się spodziewasz, że to będzie noszenie, ale kto wie, może cię zaskoczy. Po czym mówi, że trzeba przynieść 60-kilowy głośnik z piwnicy.
Więc idziesz, ale masz pewne obawy, bo ważysz tyle samo co ten głośnik, no ale uznajmy, że jakoś to będzie. Podnosisz go na każdym schodku i robisz sobie chwilę przerwy, aby go nie uszkodzić. Lecisz tak aż na parter i gdy już na nim jesteś, to automatycznie zyskujesz dwóch obserwatorów. Tata wskazuje ci miejsce, gdzie masz to położyć, a mama tylko się przygląda. Ruszasz z tym, nie wiem, może pół metra, może nawet nie. Nagle dostajesz listwę od ojca w potylicę, bo porysowałeś podłogę, którą sam wcześniej umyłeś. Każe ci to zostawić i iść do pokoju. Chciałeś pomóc, a teraz czujesz się tylko jak ten chomik. No, ale grudzień to nie tylko porządki. To również coroczne powtarzanie tych samych rzeczy. Przykładowo zaczynasz słyszeć to wszędzie, albo widzisz, jak inne kolendy wbijają top 50 na Spotify. Spoko jest przesłuchać to raz lub dwa dla tej całej otoczki, ale szanujmy się, nie cały czas. Czemu nie możemy słuchać jakiegoś disco polo jak normalny człowiek, tylko jak już wybije ten grudzień, to nie można puszczać nic innego niż te świąteczne piosenki. Innym punktem w naszym bingo jest śnieg. Wszyscy mówią, że pragną białych świąt, ale jak tylko spadnie pierwszy płatek, to kierowcy zachowują się tak, jakby droga nagle zamieniła się w masło. Pojawiają się jak co roku wszędzie nagłówki, że zima znów zaskoczyła kierowców. Jedni jadą 8 km na godzinę, drudzy 120, a trzeci kręcą bączki na rondzie, bo na sucho było ciężko, a jak już popadało, to zaczynają czuć się zbyt odważnie. Przez to wskaźnik stłuczek magicznie rośnie, a my możemy się tylko do tego uśmiechać, bo raczej się to nigdy nie zmieni. Kolejny problem ze śniegiem jest taki, że jedynie spoko wygląda. Tylko taki świeży, a nie ten z ulicy.
Brother,
Bo w rzeczywistości to udręka dla osób sprzątających. Podłogi w autobusie są ujebane, w szkole to samo, w domu to samo. Zamiast biało jest wszędzie brązowo. I trzeba sprzątać wszystko na bieżąco, aby tego nie nazbierało się zbyt dużo. Jeszcze nie zapominajmy o Kevinie. Wszystkie stacje w dniu świąt nadają go masowo, cała Polska się zbiera, aby znów razem go obejrzeć. Tylko nie wiem, czy ta tradycja powoli nie umiera, przez to, że młodsze pokolenie już raczej nie ogląda tak telewizji jak kiedyś. Ale mogę się mylić. Jak już mamy to za sobą, to przejdźmy do rodzinnej kolacji. Ale żeby to miało miejsce, to trzeba się przygotować już kilka dni przed. Dekoracje są, dom posprzątany, ale brakuje jedzenia. I tutaj wkracza mama albo babcia i idą do swojego kołchozu przyrządzać potrawy dla całej rodziny. Masz ochotę pomóc, ale umiesz tylko ugotować parówki, a jakbyś się wtrącił nieproszony, to tylko dostaniesz na dziurę. Więc po prostu kulturalnie czekasz, aż w końcu znajduje się zadanie do twoich kompetencji, czyli pokrojenie warzyw na sałatkę i tutaj niby nie da się nic odwalić, ale jednak jak zawsze okazuje się, że kroisz za grubo. Tym miłym akcentem siadacie do stołu, wszyscy już są, każdy się przywitał, no i zaczyna się Kongo. Rodzinne rozmowy przy stole to jest najbardziej niebezpieczna gra, w jaką grałem. Masz ciocię, co pyta, kiedy dziewczyna, wujka, który pyta, co z pracą, babcię, która mówi, że wyglądasz chudo i kuzyna, który chce pograć na kompie. Rozmowy świąteczne to test cierpliwości, czy potrafisz nonszalancko bronić się przed natłokiem pytań. No ale raz w roku jest to nawet przyjemne. Ty jedynie w ramach rewanżu, kiedy odchodzisz od stołu, rzucasz coś na odchodne związanego z polityką,
Kocham prezydenta Dudę i Morawieckiego!
I zaczyna się symfonia dla uszu. Wszyscy zaczynają sobie skakać do gardeł i z miłego wieczoru nastaje chaos, aż któraś strona nie odpuści. No, ale jak już wszyscy pojedli i popili, sytuacja się normuje, to przychodzi czas na prezenty. I święta nauczyły mnie jednego. Dziadkowie to najbardziej konsekwentni ludzie na świecie. Dają zawsze to samo, skarpety albo kopertę. I szczerze, koperta to najczystsza forma miłości między pokoleniami. Żadnych zbędnych pytań, zero obaw, że prezent jest nietrafiony. Tylko jest i jeden mały minusik, że od kilku lat dają tą samą kwotę. I nie chodzi mi o to, że jestem jakiś chciwy czy coś takiego, tylko o to, że inflacja przez lata zżarła praktycznie połowę wartości. I nagle pyk, Wigilia minęła, zostaje jeszcze Sylwester. Ludzie myślą, że będą mieli epicki wieczór, wielkie plany, bale, imprezy, a potem i tak 70% kończy w domu, oglądając fajerwerki przez okno, jedząc chipsy, grając na kompie. I to jest właśnie idealne, najzdrowsza tradycja nowego roku, jaką można zrobić. Ale kiedy to wszystko się kończy, odetchniesz, pomyślisz, to pojawia się chwila refleksji, że może wszystko jest powtarzalne i trochę koślawe, to jednak czas świąt to najprzyjemniejszy okres w roku, jaki jest.